Cześć Prozuraki, z tej strony Prozure. Powiem wam tak, chciałem, żebyście zostawili łapki w górę pod komentarzem, ale właśnie go wrzuciłem i <laughs> jest już ponad 50, więc ja myślę, że naprawdę spokojnie chcecie drugą część tego odcinka. Są odcinki co jeden dzień, więc chcę, żebyście mieli kontynuację. Miał być dzisiaj drugi part Q&A, ale wiem, że na to czekacie na pewno bardziej. Dla tych, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka, tutaj macie adnotację. Sprawdźcie najpierw ten odcinek i potem od razu wbijajcie tutaj, bo w poprzednim odcinku robiliśmy kombos w pivocie. Tak, profesjonalny animator i grafik robił animację w pivocie patyczakami. Pokazałem wam mniej więcej jakieś tam feature'y z tego programu, jak, co i w jaki sposób można zrobić. I w tym odcinku pokażę wam, jak w prosty sposób można dodać fajne efekty do już gotowej animacji w pivocie. Tak, żeby wasza animacja była płynniejsza, żeby była fajniejsza, ciekawsza i żebyście wy przede wszystkim byli na maksa zadowoleni z efektu finalnego. Więc jeżeli chcecie się czegoś nauczyć, jeżeli chcecie zobaczyć zajebisty efekt finalny, zapraszam do oglądania. Nowe osoby oczywiście zapraszam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem. Jako że wspieram akcję siedzenia w domu w tym tygodniu, odcinki od wtorku do soboty, więc macie co nadrabiać. Lecimy z dodawaniem efektów do naszej gotowej animacji slashera, która prezentuje się w ten sposób. Prezentuje się ona następująco. Cyk! Jest duży miecz, pół, on znika. Mamy oczywiście szybkie wyjęcie ostrzy, psz, psz, i wbicie. O. Totalny kozak. Ja myślę, że na końcu jeszcze zrobimy... Mam pomysł, poczekajcie. Tu damy wstaw, wstaw, wstaw. Samo tutaj damy na końcu wstaw, wstaw, wstaw jeszcze. Wstaw, wstaw. Dobra, to jest tak. Dobra, jest git, jest git. Nie, czekajcie, nie jest git. Czemu tutaj stoi to w miejscu gdzieś? O, już nie ma, dobra, chyba lag programu. W takim razie tak to wygląda. Teraz ja sobie to wyeksportuję jako PNG i zobaczcie, że eksportuję jako GIF po prostu. Slasher 2, ok. I ja wam pokażę w kilku programach, jak można z tym podziałać. Możemy to robić w After Effectie, możemy to robić prawdopodobnie, wywaliło mi program, fajnie. Zaraz do was wracam. Usunąłem, jeju, widzieliście line art. Oj, nie wiem, czy wam dodam, będzie, nie, pewnie dodam blura, <laughs> haha, będę gnojkiem. Słuchajcie, zacznijmy sobie w Adobe Animate, ponieważ tu będzie najprościej. Zobaczcie, robimy sobie GIF. Teraz tak, plik, importuj, importuj na stół montażowy. Mamy naszą animację, zobaczcie, że jest dostosowana od razu i wszystko nam tu podzieliło na przepiękne elementy składowe w ten sposób, widzicie? Jeżeli to zaimportujecie do jakiegokolwiek innego programu, to będzie dokładnie tak samo. Ja sobie mogę ustawić od razu, chcę klatki na sekundę mieć 24 chyba. Tak, 24 stabilne klatki na sekundę. Ja sobie to teraz wezmę wszystko, wytnę, cyk. Jeżeli używacie Animate'a albo Adobe Professional 8, boże, Macromedia Flash Professional 8, możecie to zrobić dokładnie w ten sam sposób. Zaznaczacie sobie wszystkie klatki, cyk, dajcie prawy, wytnij klatki, strach, bo nie ma. Bierzecie sobie jakiś pędzel, no dajmy czarny, dosyć gruby, dajmy sobie właściwości tutaj pędzla, ustawmy sobie 25. Rysujemy jakikolwiek element, cyk. Klikamy F8, typ grafika musi być koniecznie, bo wtedy będziemy widzieli, co się dzieje, grafika. Dajemy sobie GIF body luck. Ok, mamy. Wchodzimy dwukrotnym kliknięciem, zaznaczamy sobie naszą oś czasu, prawy wklej klatki. Mamy całą animację tutaj wrzuconą, cyk. I teraz jeżeli jesteście w animacji, jesteście w naszym symbolu graficznym, wracamy na scena 1, klikamy lewym, pyk i macie jeden piękny timeline naszej całej animacji, którą możecie sobie poruszać. To jest taka kamerka jakby, nie? Możecie teraz sobie to przybliżać, powiększać, zmniejszać i tak dalej, ale ja chcę zrobić to podstawowo, więc zróbmy sobie po prostu coś takiego.
Slaszyk, cyk, kosa, kosa, podwójne cięcie. Super, mamy to. Mi się to bardzo podoba, więc ja sobie to od razu zablokuję. I teraz tak, wchodzi w grę myszka albo tablet. Dla tych, którzy używają myszki, zobaczcie. Wybieracie sobie kolor linii na czerwony, N. Jedynka, niech będzie jedynka. Kolor oczywiście efektu też musi być taki sam, czerwony. Teraz jak sobie odpalimy Onion Skina, pewnie nie będzie wam pokazywało niestety, oczywiście, że nie. Ale zobaczcie zaraz, o co chodzi. Robimy pierwszy efekt, czyli tutaj, na czuja. Na przykład robimy sobie tak, coś takiego. Chcę tak, tak i tak. Dlaczego? Już wam zaraz pokazuję. Musicie to dopasować niestety do ostrza, ponieważ jest to, tak jak mówię, GIF, więc nie jest on przezroczysty, ale dopasowujecie do ostrza. Powiedzmy, że dopasowujecie, nie musicie idealnie tego robić, nie? Zakolorowujecie, cyk, macie. Pierwszy slaszyk. Staracie się, żeby to było w miarę dopasowane do tego miecza. I to chcę, żeby było w miejscu, którym? Tutaj na przykład. F6. To usuwam. Dopasowujemy do ostrza, nie? To musi być zawsze w tym kierunku skierowane. Ok. Robię to wszystko myszką, żeby nie było. Robię to dla tych, którzy używają myszki. Teraz możemy tę linię wywalić już. Zaznaczamy linię, tutaj kolor linii, cyk i wywalamy linię, ok. I nie mamy już koloru linii, nie? I teraz sobie tym manewrujecie. Klikacie F6, tworzy wam się nowa klatka i dopasowujecie sobie to do miecza. To jest właśnie zaleta pracowania w Animate, czyli tym, że to są wektory i to wam się zawsze dopasuje perfekcyjnie do tego, co chcecie uzyskać. Teraz tak, tu już jest git, więc zobaczcie, że to trzeba przekierować w drugą stronę totalnie. To możemy sobie zawsze plik prawy odwróć w pionie. Dopasowujecie z powrotem, tak żeby to zawsze było mniej więcej na równi z tym, co się dzieje na ekranie, nie? Czyli po prostu dopasowujecie to do tego miecza. Bo o co chodzi? To zaraz zobaczcie, o co mi chodzi. To są tak zwane speedliny, nie? W mieczach to się określa takimi łukami, bo zobaczcie, że to dużo doda nam do naszego potem potencjalnego ataku. Zobaczcie przy całym slashu, o co mi chodzi, bo tak jest to naprawdę ciężko do wyjaśnienia, a zobaczcie, że naprawdę będzie to efekt piorunujący, więc robimy raz, dwa. Tu pamiętajcie, żeby ten łuk był zawsze wypukły, bo to po prostu będzie dobrze wyglądało. I teraz to jest ważny punkt, zobaczcie. Staracie się tam zostawić to mniej więcej tak, jak było, cyk. I dopasowujecie teraz te rożki do naszego miecza. I tak wiem, że to jest trochę ciężkie do zrobienia, aczkolwiek no musicie to zrobić. Po prostu musicie sobie zaufać sami sobie i spróbować to zrobić. I tyle. Czyli robimy tam mocno wypukłe to, ok. Dopasowujecie sobie to wszystko tutaj, w porządeczku. Git. Oczywiście musi to dochodzić do krawędzi miecza. I teraz robicie mocny, ostry łuk do góry, coś takiego. I tu możecie zrobić tutaj węższy ten łuk. I patrzcie, teraz tu robimy dokładnie to samo, tylko przesuwamy to do lewej strony, ok. Tym różkiem tutaj manipulujecie, żeby to było cały czas przy mieczu. I to teraz podciągacie do góry. Po prostu delikatnie zwężacie to, żeby to było smukłe, coraz smuklejsze i tak dalej. Czyli robimy cyk, cyk. Zobaczcie, dopasowujemy to cały czas wzdłuż miecza. Tu już naprawdę musi być to smukłe zrobione. To teraz to już musi być smukle mega zrobione. Siema, tutaj Prozure z postprodukcji. Pamiętajcie, że możecie to robić w każdym programie, który posiada linię czasową. Photoshop, Krita, cokolwiek, co jest też darmowe, na pewno da radę. Chciałem powiedzieć też, żebyście przełączali klatki na następne, ale sterujecie swoim patyczakiem, więc będziecie wiedzieli, żeby klikać po prostu F6, czyli kolejną klatkę przy kolejnym dodanym efekcie. Tyle, zaraz zobaczycie efekt i podejrzewam, że no łby pospadają, nie?
<laughs> Nie jest to tak trudne, jak wam się pewnie wydaje, bo może to się wydawać dziwne, ale widzicie, że ja to robię w locie i jest totalnie, totalnie luz z tym, nie? Teraz możemy zrobić sobie coś takiego, totalnie na luzaczku. Tu już możemy to zrobić cieniutkie, bo prawie tego nie widać na ekranie, więc robimy coś takiego. I teraz tak, patrzcie na to. Tu jest mocny slash, czyli robimy sobie z tego efektu, możemy zawsze skopiować. Pyk, wklej i teraz w drugą stronę, odwróćmy sobie to. Przewróć w poziomie, cyk. Patrzcie, tylko że tym razem to ostrze idzie nie tak całkiem z dołu, tylko od tamtej krawędzi, gdzieś stąd. Więc teraz musimy zrobić prosty slashyk, taki bardziej trójkątny, żebyście od mniej więcej tej ostrza pociągnęli dalej slash. Widzicie? To musi być nawet jeszcze wyżej. Odtąd, cyk. Od ostrza tu, pyk. Teraz tutaj dopiero będzie potężny tak zwane, czyli robimy coś takiego. Mocny to musi być, mega mocny slash. Patrzcie na to. Mega totalnie mocny slashyk. Może być kwadratowy, nie ma najmniejszego problemu. Trójkątny może być, nie musi być wcale aż taki zarąbiście zaokrąglony, aczkolwiek ten pierwszy musi być mega ostry i tu dopiero możemy zaokrąglać to, bo to musi jednak zejść wzdłuż naszego ostrza, a nasze ostrze jest skierowane w tym kierunku, więc musimy to zrobić tak, tak. No i teraz po prostu to robimy do tego stopnia, żeby to znikało powolutku, nie? Więc robimy tak, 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 tak. Tak, to jest bardzo proste i powiem wam szczerze, że kurczę, mało ludzi to uczy, jeżeli chodzi o animację, a tego się używa zarówno przy właśnie uderzeniach ostrza, przy bieganiu, przy mocnym poruszaniu postacią, rzucaniu przedmiotami na przykład i tak dalej, i tak dalej. Więc dziwi mnie fakt, że tego nikt kurde nie uczy i nie pokazuje ludziom młodym, nie? Bo to jest podstawa animacji tak naprawdę, nie? To, co teraz ja robię, to jest totalna, totalna podstawa. Jeżeli tego nie ogarniecie, że tak trzeba robić, no to nie wiem. F7. I zobaczcie, że teraz kiedy odpalę całą animację bez tego efektu, zobaczcie, cyk, cyk, już wam pokazuję. Bez efektu wygląda ona tak. Pyk. No tym jeszcze się nie zajmowaliśmy, nie? Ale pyk, po prostu. Pyk. No tak trochę z dupy, nie? Cyk. A zobaczcie, jak wygląda z naszym efektem. Widzicie? Od razu jest dużo płynniej. Jest totalnie dużo płynniej. I zrobiłem to w ile? 5 minut? 10? Więc to jest pierwszy sposób dodawania efektów. Bardzo mi się podoba. I zróbmy dokładnie to samo z kosami, nie? Czyli po prostu to zróbmy. Cyk, cyk. Ja to szybko zrobię poza nagraniami, żeby wam nie truć tyłka oczywiście, bo to już jest powtórzenie tego samego. Oczywiście jeżeli macie tablet, możecie to robić równie dobrze tabletem, nie? Bierzecie sobie, patrzcie, bierzecie sobie tablet graficzny, cyk. Macie tablet graficzny, macie sobie pędzel i bierzecie sobie, robicie po prostu tutaj wzdłuż na przykład tego ostrza, nie? Cyk, tam wiecie, pyk, pyk. Oczywiście ja robię to w locie, ale wiecie, o co chodzi. Możecie sobie to po prostu robić bez problemu tabletem, wiecie, możecie sobie dopasowywać cyk, cyk, możecie sobie tam robić jakie o na przykład kształty, też będą fajnie wyglądały, ale ja robię najprostsze, jak tylko się da, bo chcę wam pokazać genezę tego i po prostu to, jakie to jest kurde proste, bo zawsze się wszyscy srali. Pamiętam całe życie na forach animatorskich, że jak ktoś robił właśnie te slashe, te fightline'y czy tam speedline'y, wszyscy mówi, że Jezu, jak to jest trudne, jak to się robi. No, czy to jest serio trudne? Poważnie. Bardziej, że zobaczcie, jak to działa fajnie w Animate, nie? Dlatego polecam właśnie ten program do robienia tego typu rzeczy, chociaż powiem W Illustratorze zrobicie dokładnie to samo, w Corelu zrobicie dokładnie tak samo, więc też nie chcę pokazywać wszystkich programów. Jest kilka programów, w którym dacie radę to zrobić. Więc tak jak mówię, no, jest naprawdę masa programów, która wam to zaoferuje. Totalnie za friko. Więc tak jak mówię, no ja sobie to teraz szybko zrobię i zaraz do was wrócę, jak będę miał to gotowe, więc szybki speed art i zaraz do was wracam. Cześć, to znowu ja, słuchajcie, tak jak mówię, to są najprostsze efekty, czyli smeary po prostu, czy speedliny, czy fideline'y, czy sword smeary i tak dalej, to na pewno się z tym spotkaliście już. Widziałem, że nikt nie potrafił tego dobrze wytłumaczyć, mam nadzieję, że ja jakkolwiek to wam wytłumaczyłem. Tak jak mówię, no liniami jest najprościej zrobić trójkąt, wypełnienie, potem tylko doginacie. Jeżeli robicie to w programie darmowym, przykładowo Krita, do której też będzie poradnik z animacji, bo tak chcieliście bardzo darmowy program do animacji, więc zrobię wam w Kricie poradnik. Tak samo w EasyToonie to możecie robić, w Toon Boom Studio, Manga Studio, Pivocie podejrzewam, że jakbyście zrobili sobie trzema liniami takiego smira i go powyginali, to też byście mogli to robić w Pivocie, dlatego nawet chyba są całe paczki do Pivota smirów, więc po prostu dorzucacie sobie, tak jak ja wczytywałem miecze w poprzednim odcinku, wczytujecie sobie małego smira, średniego, dużego i tak dalej, zmieniacie jego kolor na czerwony i macie dokładnie ten sam efekt, więc jest wiele programów, w których można to zrobić. Ja wam pokazałem, jak to robić ręcznie w Animate, ale tak samo nawet możecie zrobić to w Paincie, w Gimpie, w czymkolwiek innym. Jeżeli sobie pootwieracie wszystkie osobne klatki waszej animacji jako warstwy. W Photoshopie jest przepiękna linia do animacji też, także możecie naprawdę macie mnóstwo wyborów, mnóstwo programów, tak jak mówię, darmowa Krita, czy Pivot, czy EasyToon też możecie tam to zrobić śmiało, także nie ma wymówek. Jeszcze nie widziałem, jak to wygląda bez efektu, więc sprawdźmy sobie najpierw. Bez efektu wyłączam warstwę, sprawdźmy sobie, cyk, pyk, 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 kozak. <laughs> Jeszcze raz. Cyk, pyk, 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 no jest to dobre, kurczę. I sprawdźmy sobie teraz z efektami. Pum, trz, trz, trz. Nie no, jest totalny kozak, kurde, ale to dobrze wygląda. Jep, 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 jep. Super. Druga opcja, jak możecie to zrobić, zobaczcie, kopiujecie całą warstwę, cyk, dajecie ją wyżej, dajecie wklej warstwy, macie całą warstwę wyżej. Teraz zobaczcie na to. Teraz jeżeli chcecie gradientowy efekt, wybieracie sobie gradient, na przykład wybierzmy ten gradient, dajmy sobie kolor, dajmy sobie tutaj full czerwony, tak jak chcieliśmy, i tutaj też full czerwony tak samo, tylko tego dajmy sobie alfa 15%, cyk. Teraz klikając sobie tutaj na to, widzicie, że tworzy nam się piękna alfa. Po prostu klikajcie sobie tak, żebyście nie mieli alfy z miecza, tylko żebyście mieli tutaj alfę, nie? Więc klikajcie sobie tak, możecie wtedy ewentualnie przeciągać, trzymając, cyk, cyk, tak żeby to było po prostu gradientowe, nie? Mi się osobiście nie podoba gradient, bo jakoś nie czuję tego gradientowego stylu, ale wielu z Was może się to podobać, więc Wam to po prostu pokażę. Najprostszy efekt pokazałem, jeżeli chcecie więcej, jeżeli mam Wam pokazać, jak animować ogień, jak animować pioruny, jak animować wodę, nie wiem, jakieś fale, jak animować poszczególne ruchy postaci, typu bieganie, chodzenie, skok, kucanie, tak dalej, jakiś taki movement, rozmowa, jak robić lip-synki, czyli zgadzanie się tego, co mówi postać, do tego, co faktycznie jest na ścieżce dźwiękowej. Ja to wszystko potrafię, dajcie mi tylko znać, że chcecie serię poradników, to ja Wam ją wykonam. I jak chcecie się nauczyć przede wszystkim obsługi Animate'a, to sprawdźcie sobie, jak robić animację, który wyświetla wam się teraz.
u góry, więc sprawdźcie sobie, oczywiście odpalcie sobie w nowej karcie i obejrzyjcie sobie go po skończeniu tego odcinka. Więc ja wracam już do projektu, zobaczcie efekt finalny i co, dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie pomóc mi ratować zasięgi, dajcie łapkę w górę, dajcie hashtag ILoveCoffee w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko. Dzięki i smacznego. Jest troszkę delikatniejsze, nie? Jest ciut, jak widzicie, te gradienty dodają tutaj delikatności. Kiedy macie też tło pod spodem, widać tło. Nie jest zupełnie przewalone na czerwono, tylko widać jakieś elementy tła, bo zobaczcie, że kiedy bym tutaj na przykład dodał... Kiedy macie gradientowy, przebija wam ten efekt, który macie pod spodem i w zależności od gradientu przebija wam go tak mocno, jak chcecie, żeby go przebijało, nie? A tutaj, jeżeli macie standardowy, no to oczywiście zasłoni wam na amen, nie? Ja bardzo lubię ten styl, bo to jest taki styl a la Samurai Jack. Bardzo mi się podoba, mocny styl, aczkolwiek tak jak mówię, no są też zwolennicy tego lekkiego, więc tu macie gradientową wersję, cyk, cyk, cyk. Też jest w sumie fajna, jak tak teraz na to patrzę, to mi się podoba. Gradientowa wersja, jeb, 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 jeb. I tutaj teraz macie wersję moją ulubioną, czyli tę drugą. Ja usunę tę gradientową, osobiście mi się ona nie podoba. Renderuję. W ten oto sposób macie pokazane, jak dodawać efekty na przykład w Animate'cie, w Kricie, w Photoshopie też możecie, bo wystarczy, że otworzycie GIF na osi czasu jakiegokolwiek programu, który oferuje oś czasu. Krita do animacji to oferuje. Oferuje to Animate, oferuje to Flash Professional 8. Jeżeli jesteście zaparci, możecie to nawet zrobić w Paincie. Wystarczy, że otworzycie każdą klatkę osobno i narysujecie to w Paincie, więc proszę bez wymówek, że nie da się czegoś zrobić. Mieliście pokazane, jak dodawać proste efekty, coś, co doda każdy z was, ponieważ mogłem tu zrobić program Adobe After Effects, pokazać wam jakieś ognie, pioruny, ostrza, cuda, ale nie o to tutaj chodzi, żebyście wy nie mieli pieniędzy, bo to są pakiety, które trzeba zapłacić, a tutaj po prostu pokazałem wam, jak to zrobić w prosty sposób. Jeżeli macie też białe tło, zobaczcie na to. Zbieracie sobie nową warstwę, cyk, i na początku, zanim pojawią się efekty, robicie sobie tak, kwadrat biały po prostu, cyk, klikacie F6, kolor i zmieniacie tego opacity, czy tam alfę, 80. Teraz tutaj klikacie znowu F6, zmieniacie sobie na 60. F6 zmieniacie sobie na 40. I teraz macie piękne pojawianie się tej postaci. I patrzcie, że kiedy sobie to skopiujemy, to mamy jeszcze efekt portalu. Jeżeli teraz odpalę animację, zobaczcie, co się stanie. Mamy prostą, piękną pętelkę. No cud miód, no nic dodać, nic ująć. Jest tak płynnie, jak tylko się da, więc ja wam pięknie dziękuję za oglądanie. Z tej strony był Prozure. Jeżeli chcecie więcej takiego kontentu, chcieliście poradniki, chcieliście, żebym pokazał wam trochę sztuczek od patyczaków, od full body, od takich różnych elementów, jak robić płyn, jak robić pioruny, jak robić właśnie takie efekty. Będą te poradniki, obiecałem wam, chcę trochę wiedzy w końcu merytorycznej też przekazać na tym kanale, bo nie jestem tylko takim głuptaskiem, który rysuje sobie jakieś rysuneczki. Potrafię też robić coś więcej. Mam nadzieję, że to docenicie. Jeżeli jesteś nową osobą, która lubi animacje, która chce się czegoś nauczyć, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, ja biorę łyczek mocnej kawy. Trzymajcie się, do zobaczenia już jutro o 16:30. W każdy wtorek, czwartek i sobotę na tym kanale są odcinki, a wyjątkowo teraz na ten okres siedzenia w domu robię odcinków 5 w tygodniu. Trzymajcie się, do zobaczenia już jutro. Cześć!